Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show
Ło, śnieg pada! Patrzcie, ile śniegu napadało! Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki wcale. Softboxik poprawimy. No cześć! Cześć, witajcie! Witam was bardzo serdecznie z tej strony Samotyha. Jutro jest czwartek, samo czwartek i w ogóle nagram dzisiaj odcineczek, żebyście mieli, bo mój kochani widzowie, chodźcie przy, przytulę was. Samotyha! Okej. Dobra, będę, będę spokojny. Dobra.
Do my thing, king of the
Zaczynać odcinek.
floor, king of a swing. Play a little B I B a dancing machine.
Odcinek z wolałbyś! Uuu, uuu.
Play a little jam, I'm coming live, alive.
Wolałbyś zjeść łyżkę paznokci, czy polizać rurkę w autobusie? Eee? <laughs> Na co? Na co ja się pisałem? Nie no, ja, ja musiałem wiedzieć. Samotyha, następnym razem, jak będziesz chciał nagrać film i będziesz pisał na fanpage'u, to dawajcie pytanka i w ogóle. Samotyha, pamiętaj, nie rób takich rzeczy. Yy, ale myślę, że łyżkę paznokci czy polizać rurkę w autobusie. Rurka w autobusie? Co to jest trudnego polizać rurkę w autobusie? Ja tu mam... Powiedzmy, że to rurka w autobusie, nie? A... Znaczy rurka w autobusie, no pewnie, co tam? Co, że ludzie to dotykają tak pełno? A, a tam, paznokcie mam zjeść? Fu, niedobre. Nie. Wolałbyś być niewidzialnym, czy zmieniać się w każdą postać? Yy, niewidzialnym, czy zmieniać się w postać? Nie wiem w jakim sensie, czy zmieniać się w postać, czy mógłbym być sobą i mógłbym być tamtą osobą i ten... Chyba myślę, że zmienianie się w... zmienianie się w postać to by było bardzo fajne. Na przykład bym się zmienił na jeden dzień w jakiegoś miliardera i bym sobie wysłał pieniądze dla takiego Michała Samotychy, bym wysłał mu sto tysięcy złotych i powiedział: masz, rozwijaj kanał. Tak, o, tak bym zrobił. Albo jakbym był mi- miliarderem jakimś, to ten, to bym dał dla biednych milion złotych. Kupił im jedzenie, zrobił taką stołówkę wielką. Ale nigdy nie będę miał miliona złotych. A może? Nie wiem, zobaczymy. Okej. Także wolałbym być, wolałbym zmienić się w osoby, nie? Takie fajne. Sok z cytryny czy woda z ogórków? Chodzi o wypicie, tak? No to oczywiście, że sok z cytryny. Nie dałbym rady wypić wody z ogórków. Bleh. A sok z cytryny na, na luzie tam. Ja lubię cytrynkę. Cytrynka jest kwaśna.
Bardzo dobre. W ogóle zrobiłem tak jak kiedyś. Ojeju. Dobra, w opisie będziecie mieli link do Lemon Challenge, który był rok temu, może więcej trochę niż rok temu. Lemon Challenge, trochę się zmieniłem. Mój głos też się zmienił na tamtym Lemon Challenge, był inny, a to już rok temu, nie? Więc możecie zobaczyć w sumie. Pewnie jest dużo nowych widzów, którzy nie widzieli, także zapraszam do opisu. I tutaj macie też kartę. I wam wyskoczy karta i w tym filmie będzie, nie? Naciśnijcie sobie, o tu. Dokładnie tu. Karta taka fajna, no. Wolałbyś być niewidomym, ale słyszeć doskonale, czy nie słyszeć wcale, ale widzieć doskonale? Świat jest tak piękny. Świat jest tak piękny, że trudno by było go nie widzieć. Ale muzyka też jest tak fantastyczna, że trudno byłoby jej nie słyszeć. Ale myślę, że wolałbym widzieć, bo nie widzieć to jest najstraszniejszy mankament. Jeju, wyobraźcie sobie. Teraz wszyscy, którzy siedzicie, ty zwłaszcza, ty siedzisz, ja, ja ciebie widzę. Siedzisz przed komputerem i oglądasz odcinek. Także zamknij teraz oczy, zrób to co ja, zamknij oczy i zasłoń się ręką. I pomyśl, że tak miałbyś żyć całe życie. Żyć całe życie. No takie masło maślane. Że miałbyś tak być całe życie. Poobracaj się. Widzisz coś? No właśnie, nie. Także wolałbym już widzieć, ale nie słyszeć chyba, bo nie widzieć to jest dla mnie straszna rzecz. Także współczuję wszystkim osobom niewidomym, ale i podziwiam je, że sobie radzą, radzą sobie w takiej sytuacji. Wolałbyś musieć się zgadzać na wszystko, czy nie móc w żadnym wypadku kłamać? Yy, wolałbym... Nie, wolałbym w żadnym wypadku nie kłamać, bo zgadzać się na wszystko to by powiedzieli, ja samotyha, wskocz do morza i ja bym musiał zrobić tak. O! I, i, i bym musiał wskoczyć do morza. Morze jest szerokie, długie, głębokie. <laughs> Śmieszne żarty. Panie samotyha. No, tak.
King of a swing, play a little B I B, a dancing machine.
No także to by było na tyle z dzisiejszego krótkiego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, strzelcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej odcineczków takich z wolałbyś, takiej serii fajnej, takiej, nie wiem czy z tego serii, nie, z tego serii raczej nie będzie. Może zrobimy jeszcze jeden odcinek, jak będziecie mieli na to ochotę. Życzę wam dobrej nocy, miłego dnia, miłego ranka i zależy kiedy to oglądacie oczywiście. Dzięki i cześć, piona!
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata, to nie byle psik.
I już się nie martw, aż do końca.